Założę się, że nie wiesz, że kiedy wpadasz w panikę, to na swój sposób władzę nad tobą przejmuje starożytny bóg lasów, wegetacji, pasterzy i trzód. Pan, bo o nim mowa, miał w zwyczaju zażywać popołudniowej siesty, nazywanej godziną Pana. W tym czasie milkły nawet ptaki, a wiatry uspokajały się, aby nie przeszkadzać Bogu w jego wypoczynku. Jeśli jednak zdarzyło się, że ktoś nieroztropnie mu przeszkodził, Pan wpadał w istną furię, a jego krzyki wprawiały okoliczne istoty żywe w strach. Przerażone zwierzęta uciekały w popłochu, często wpadając w przepaści lub łamiąc sobie nogi. Pan, ze względu na swój półkozi wygląd i znaną wszystkim chuć, budził także przerażenie u okolicznych nimf czy znajdujących się w pobliżu osób, które przestraszone i zdezorientowane szybko zaczynały uciekać. Przerażenie powodowane przez Boga Pana z czasem zaczęto nazywać panicznym i to właśnie dlatego współcześnie, kiedy wpadamy w niemal niekontrolowane przerażenie, mówimy, że wpadamy w panikę.